Więc zacznę wam opowiadać, co mi się przydarzyło. Niedawno usłyszałem o Ouija, pobrałem na telefon, włączyłem, zacząłem grać i nagle apka zaczęła wariować i wyłączyła się, zanim nacisnąłem goodbye. Odinstalowałem ją. Następnego dnia zacząłem czuć się obserwowany, oglądałem się za siebie i zawsze nic. Pewnego dnia włączyłem kamerę i czekałem. To, co zobaczyłem oglądając wideo. Była to czarna postać, wydawała się znajoma. Pobrałem jeszcze raz i zaprosiłem kolegę, stało się to samo co na początku, ale tym razem najpierw był napis: o, widzę, że przyprowadziłeś kolegę, będzie więcej zabawy, potem apka wyłączyła się. Kolega kilka dni potem zniknął, a ja miałem tylko dziwne uczucie obserwowania do czasu, aż zaczęło się ujawniać i mnie straszyć, chodzić za mną. Postanowiłem to zakończyć, pobrałem od nowa i zadałem kilka pytań i wcisnąłem goodbye. Tym razem zdążyłem, ucieszyłem się, ale